Dobra, zobaczmy, co Fagata o mnie mówiła.
Sporo pytań do omówienia tutaj, moja droga. Boisz się? No troszeczkę. Już woda poszła w ruch, też się napiję.
No ale zobaczmy.
Ale zanim zaczniemy, chciałem też powiedzieć, że bardzo dziękuję miejscu, w którym się znajdujemy, w tym świątecznym, można powiedzieć, klimacie.
Dzięki, panie Tutap.
Selfie Space w Nitro Team, serdecznie
Aj, zostawcie łapkę w górę. Kto nie zostawi łapki w górę, dostanie chuja od kurwa wujka do dupy na święta przy, przy, w tym roku.
zapraszamy.
Pozdrawiam również.
Bardzo ładne miejsce, ja też polecam.
Dobrze, Agata, mam tutaj dla Ciebie przygotowane dziewięć pytań. Potem czeka Cię pytanie od widza i szybkie strzały. Ostatnio sporo się u Ciebie dzieje.
Oj.
Em, niekoniecznie może dobrych spraw, to Ciebie śledzi, ten wie.
<laughs>
I zanim zaczniemy takie pierwsze pytanie, to jak tam Twoje samopoczucie obecnie?
Głośniej?
Okej.
Okej.
Jestem bardzo śpiąca, bo nie spałam całą noc, bo od jakiegoś czasu, nie wiem, cierpię chyba na bezsenność i chodzę spać albo o szóstej, albo w ogóle, więc no, jestem troszeczkę śpiąca, ale tak to jest, jest dobrze, jest coraz lepiej.
Teraz jest okej? O, mefedroniara.
Tutaj właśnie na backstage'u przed chwilą rozmawialiśmy z Agatą o tym, że mamy obydwoje problemy ze spaniem, więc może nie wiem, czy to faza księżyca, czy o co chodzi, ale jak znacie jakieś rozwiązanie, to napiszcie w
Dziękuję, Jakub. Dzięki, dzięki.
Ale bardzo dużo
komentarzu.
Ale ona jest ulana?
ludzi teraz.
Czekajcie, tu może na początku jak ją widać. Jakoś bardziej. Gdzie ona jest? No jest ulana, no kurwa, no.
Tam siedemset, powiedzmy osiemdziesiąt jest tam na chwilę obecną.
Dzięki, panie bonus.
I można powiedzieć, że e, niedawno, bo od ponad roku, mniej więcej jakby mocniej działasz w social mediach, stałaś się taką bardzo popularną influencerką i jakby stałaś się taką influencerką bardzo szybko z takiej prostej, zwykłej nastolatki, że tak można powiedzieć. I wiele osób, które dopiero zaczynają od niedawna cię śledzić, zastanawiają się, jak to wszystko się zaczęło. Jakby ja znam twoją historię, jak to wszystko się zaczęło, ale też dużo jest nowych osób, które właśnie jakby były pytania od widzów, zastanawiały się, jak to się zaczęło u ciebie wszystko.
Siema, Damianos.
Jakby ja tego nie ukrywam, że ja jestem tu, gdzie jestem dzięki Stuartowi, ponieważ <laughs> pozdrawiamy Stuarta, ponieważ no, byliśmy razem i zaczęłam się udzielać w internecie przez niego.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Ja byłam z nim praktycznie od początku tego teamu, ale on mnie pokazał jakoś w grudniu chyba dopiero. Na początku mieliśmy plan, żeby w ogóle mnie nie pokazywać, ale ludzie mnie i tak odszukiwali i miałam
Essa, mordo. <laughs> O, ludzie mnie odszukiwali, więc postanowiłem, że już będę taką attention whore. No i przy okazji już nie muszę pracować.
Stalkowali, powiedzmy to szczerze, bo tak właśnie było.
no. I, i miałam z dwudziestu tysięcy nagle sto tysięcy bez w ogóle pokazywania się gdziekolwiek i stwierdziliśmy, że dobra, i tak ludzie będą wiedzieć, kim ja jestem, więc, e, więc wkręcimy mnie w ten świat.
Dzięki, Warszawski.
Przy okazji e, będę mogła spędzać ze Stuartem więcej czasu, bo on robił daily i
Normalna sytuacja. Tak się bardzo kochali, że stwierdziła, że no to Stuart, to jak mi będziesz promował Instagrama, to ja ten, to będziemy więcej czasu z, ze sobą spędzali. O. <laughs> Na kogo to kurwa działa takie, takie pierdolenie?
E, to było bardzo uciążliwe, nie wiem, czy pamiętasz, jak, nie wiem, ja była kamera, a ja się musiałam nagle chować czy coś.
Wszystkiego dobrego.
No to było niefajne, uciążliwe, ja się też dziwnie czułam, wiesz, taka ukrywana. I dzięki temu też mogliśmy spędzać ze sobą dużo więcej czasu, ponieważ jak robiliśmy to daily, to praktycznie cały dzień spędzaliśmy na planie i mogliśmy ten dzień spędzać wtedy razem.
Mimo wszystko razem.
Tak.
Mhm. Gdyby nie związek właśnie ze Stewardem, to też miałaś zamiar właśnie gdzieś się pojawiać w social mediach, rozwijać dalej swojego Instagrama, czy po prostu to się tak samo automatycznie zaczęło dziać?
Dzięki bardzo.
Mnie nigdy jakoś tak mocno nie ciągnęło, nigdy na przykład nie miałam żadnego kanału, bo dużo ludzi w młodości miało jakieś takie swoje śmieszne kanały na YouTubie.
Swoje próby podejścia?
I ja czegoś takiego nie robiłam, nie miałam ani żadnego Musical.ly, ani Twittera, nic, po prostu w ogóle się nie... Bo też śmiesz, śmieszne jest to, że niektórzy ludzie myślą, że ja od początku po prostu chciałam być sławna i że ja do tego dochodziłam i jak się natrafił Stewart, to nagle wow, ale nie, ja nigdzie się nie udzielam, miałam po prostu jak normalna dziewczyna
sześć piętnaście? No to za chwilę będzie, to już zobaczymy. Dzięki Przemciu jak najbardziej będzie. Będzie, oczywiście, że będzie.
Instagrama i, i, i Snapchata i to tyle. I nigdy nie miałam serio żadnych innych kont na innych e, portalach. Nie wiem, pewnie bym dalej studiowała, gdyby nie Stewart. Wątpię, żebym sama z siebie zaczęła coś robić.
Czy jakby postanowiłaś wykorzystać tą okazję, która się
No ale kurwa, no to też jest takie pierdolenie, no. To jak, jak tak bardzo chciałaś unikać internetu, to, to nie wiem, no to jest, to jest takie, to jest takie pierdolenie. Macie na przykład, macie na przykład dziewczynę wujka Łukiego. I ona, owszem, ma Instagrama, a czy ona się jakoś tak turbo w tych mediach udziela? No nie udziela się w tych mediach jakoś, jakoś super. Owszem, tam rzuci jakieś zdjęcie, czy na tym kanale na Twitchu, bo ona gra w C S A, ona jest profesjonalną, jak... Ciężko to brzmi, y, jeśli mówimy o scenie żeńskiej w Polsce i nawet światowej, jeśli powiemy o kimś, że profesjonalnie gra w Counter-Strike, ale powiedzmy, że próbuje swoich sił w Counter-Strike'u. Yy, ja nie wiem, czy obecnie gra drużynowo gdzieś, ale wiem, że grała na pewno yy, i że to jest jej duże hobby. Więc no, ym, no ma tego Instagrama dużego, ale no, no, no jakby chciała, to mogłaby dużo bardziej, dużo, przede wszystkim bardzo duże pieniądze robić. Jakby na przykład jakiś kanał na YouTubie prowadziła czy coś. No ale no nie chcę, nie? Tam widziałem jakiś urywek jakiegoś, yy, jakiejś jej wypowiedzi, że ona po prostu tego nie czuje i nie chce tego robić. Więc to też jest takie głupie pierdolenie, że no ja nie chciałam, ale z racji tego, że w sumie byłam z kimś, kto kręci y, filmy, to, to musiałam to robić. No nie musiałaś tego robić. Mogłaś nie mieć tego Instagrama, mogłaś dać go na prywatnego i nadal mieć tam tysiąc osób swoich znajomych y, dookoła siebie. To jest takie, to jest, to jest tak, jakby ktoś powiedział, zostałam atencjuszką, kurwa, nie ze swojego wyboru.
Można powiedzieć, nadarzyła, tak?
Znaczy nie tylko ja wykorzystałam y, okazję, bo Stewart też wykorzystał okazję, bo on jakby jestem jedyną osobą z tych wszystkich osób, które on wypromował, która oddaje mu normalnie procent. I to nie dość, że agencji, to jeszcze Stewartowi. Ale jakby ja nie mam do tego problemu, bo to wszystko dzięki niemu i gdyby nie on, tego bym nie miała. No ale on też sobie na tym skorzystał, więc
Pamiętam też, jak była taka
To też mnie zawsze bawi. Bo okej, robią Team X, nie? Robią Team X jeden czy Team X dwa. Jest zrozumiałe. Jest zrozumiałe dla mnie, że podpisują kontrakt. No bo wiadomo, no, inwestujesz w kogoś pieniądze, czas, no, dajesz mu możliwości, ta osoba ci oddaje potem jakiś procent. Jest to w jakimś stopniu zrozumiałe. Mniej zrozumiałe jest to, że oni potem mówią, że są bandą ziomków i są rodziną yy, po tygodniu. To jest mniej zrozumiałe przez to, że yy, no jak możecie być kurwa rodziną, jak gdyby nie to, że gdyby nie to, że osoba, która koordynuje ten projekt, jakby was nie podpisała, to byście się kurwa nawet nie znali. Yy, ale z drugiej strony podpisać kontrakt z dziewczyną, bo tak jak jedno jest biznesowe, tak? Stewart wziął, nie wiem, Lexi czy, czy Julię Kosterę, bo oboje mieli w tym cel. Celem Julii było się wybicie, czy Lexi, bycie popularną. Celem Stewarta wypromowanie i potem zarabianie na tym pieniądze. To jest bardzo prosty mechanizm, jest zrozumiały, jest fair dla każdej ze stron. Ale przychodzi dziewczyna i ty mówisz tej dziewczynie, kocham cię, chcę spędzić z tobą resztę swojego życia. I ona mówi, kocham cię, też chcę spędzić z tobą resztę swojego życia. A on mówi, to podpiszmy kontrakt, że w razie czego jakbym już cię nie kochał, to będziesz mi oddawać trzydzieści, czy tam nie wiem, dziesięć czy pięćdziesiąt pięć procent twoich zarobków. <laughs>
sytuacja na początku, że dużo osób zarzucało wam, że jakby jesteś aktorką, pamiętasz to?
Jest to zabawne po prostu.
Że jesteś wynajętą aktorką przez agencję,
tak, no.
Pozdrawiam, Julcia.
dlatego dziewczynę, bo Friz ma dziewczynę, tam wszystko fajnie jakby tam leci, więc
No, Stewart jest takim, takim nieudacznikiem, że on nie może sobie znaleźć dziewczyny sam przecież.
Niby sarkastycznie to powiedziała, ale...
Serio. <laughs>
no to pamiętam to, było strasznie dużo tych komentarzy.
<laughs> Dzięki, O G Baller.
No, ale możesz potwierdzić, że byłam prawdziwą <laughs> dziewczyną Stewarta.
Tak, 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 to ja oczywiście potwierdzam, że Agata była prawdziwą dziewczyną Stewarta.
<laughs>
Ja pamiętam, że usłyszałem
Wojtek, Wo-, Wojtek, Wojtek właśnie usłyszał, jak ją kurwa tam mieszkał za ścianą i słyszał, jak tam była miłość uprawiana.
o tobie chyba z miesiąc wcześniej, zanim ruszył projekt.
Dzięki, Sigmi.
To był jakoś lipiec, tak mi się kojarzy. Bo Stewart też tam gdzieś tam niby jeździł, coś tam przed nami. A wiesz co, Radek, masz dzisiaj wolne, bo ja muszę gdzieś tam jechać. A takie, no dobra, wolne, to wolne, let's go, lecimy.
Dzięki, Marian.
I potem właśnie Stewart mi przyznał, że właśnie pozna jakąś tam dziewczynę, tam się gdzieś z kimś spotyka. I dopiero właśnie poznałem cię w domu X, jak wtedy pierwszy raz chyba przyjechałeś, nie?
No ja przyjechałam wtedy pierwszy raz. Pamiętam, wszyscy tak na mnie patrzyli.
Wszyscy tacy, kto to, kto to?
No, pamiętam.
Jak, kim ona jest? Jak się zachowuje?
Dzięki, Heluś.
Taka niepewność, nie?
No, no bo Stuart nie miał długo dziewczyny, przecież on miał dziewczynę pięć lat temu.
W, z Anglii?
Tak, tą Klaudię chyba.
Yy... Klaudię, tak, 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 tak.
Tak, no to i
Ja wam powiem tak, ja nie mam z nikim umowy. Nie wiem, może z kimś podpiszę umowę.
potem nie było żadnej innej dziewczyny oficjalnie.
Ja nie mam od pięciu, też tak samo, więc jak coś dziewczyny, piszcie, wiecie, dzwońcie. <laughs> Czekam tutaj na propozycję.
No i pamiętam właśnie, jak wtedy pierwszy raz przyjechałam i niektóre osoby tak bardzo negatywnie na mnie zareagowały i ja się przestraszyłam i płakałam wtedy Stuartowi, że nie lubią mnie tutaj i
Dzięki, panie Śliwka. No wszyscy na ciebie negatywnie zareagowali, bo jesteś kurwa no... No jesteś pusta w skrócie, no.
w ogóle. No, bo ja, no nie dziwię się, wizualnie wyglądam jak taka, wiesz, taka, nie wiem, ja, ja uważam, że ja wyglądam niemiło wizualnie i też bym siebie samej pewnie nie lubiła z wyglądu.
Że masz beach face, jak to Natsu śpiewa.
No chyba tak. <laughs>
Dobrze, a właśnie to ja propos twojego jeszcze Instagrama i propos twoich e, zdjęć sprzed czasów, kiedy właśnie jakby już zostałaś powiedzmy influencerką i zdobyłaś swoją popularność. Dużo osób pisze, że patrząc na ciebie teraz, e, a patrząc na tą dziewczynę, którą byłaś wcześniej, e, że jakby gdzieś tym wszystkim się jakby troszkę właśnie zatraciłaś.
Dzięki za piątkę.
Glow down, <laughs> tak zwany. E, wiesz co? Nie wiem, teraz się czuję lepiej sama ze sobą, myślę, że to jest najważniejsze. Plus, nie wiem, dużo osób mi teraz zarzuca, że przytyłam i że wtedy jak było, nawet ostatnio,
Kto nie przytył przez
Ale no nie, nie tyle, że ci zarzuca, no przytyłaś. Tak w skrócie przytyłaś, no. I to, i to nie jest opinia. To jest liczba kurwa na wadze, no jest większa.
<laughs> nawet ostatnio widziałam, jak Nitro, jak Nitro na live'ie mi coś tam cisnął, że, że jestem gruba, że, że, że teraz nie fajnie, że kiedyś byłam ładna, a jakby bardzo nie lubię tych komentarzy, ponieważ ja kiedyś miałam anoreksję i ja na tych starych zdjęciach ważyłam trzydzieści parę kilo. I wiesz, mówiąc komuś, że to jest ładne, a to było strasznie niezdrowe i nie miałam chociażby okresu przez to, no to mówienie mi, że wtedy wyglądałam lepiej jest, no uważam, że nie na miejscu, bo to tak jakbyś komuś, kto, nie wiem, kto, kto się ciął, powiedział, że lepiej wyglądał pod, z pociętymi nadgarstkami.
To nie jest prawda. A to nie jest prawda, bo nigdy, bo, bo nie, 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 to nie, to nie jest prawda. Na pewno nie ważyła. Uwaga, ja powiem, ja... Yy... Dobra, zobaczmy. Tu, tu były zdjęcia gdzieś. To jest kwiecień. To jeszcze, to jeszcze, jeszcze do tyłu trzeba pojechać. O, jak był Stewart. Jak była ze Stewartem. Nie ważyłaś tutaj trzydziestu kilogramów. Nie ważyłaś tutaj trzydziestu kilogramów. Nie ważyłaś tutaj trzydziestu kilogramów.
Nie ważyłaś tutaj trzydziestu kilogramów. Ja nie wiem, jeśli może zjadę jeszcze kurwa pięć lat do tyłu, to może faktycznie zobaczymy, że ważyłaś trzydzieści kilogramów. Wydaje mi się, że tutaj wygląda chyba najszczuplej i to jest sprzed czterech lat. I na pewno nie ważyła tutaj trzydziestu kilogramów. Że, żeby to zobrazować dla tych, co ten. Dla tych, co... Dla tych, dla tych ten. Żeby zobaczyć, jak wygląda kobieta, która waży trzydzieści kilogramów. Czekajcie, spróbuję... Spróbuję znaleźć jakoś taką... Nie wiem, jak mam to wpisać. trzydzieści kilogramowa kobieta. <laughs> Nie wiem, czy znajdę coś takiego. No niestety nie, bo tu same osoby, które jakieś metamorfoza. No ale trzydzieści... Inaczej, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Nikodem, który ma, nie wiem, metr wzrostu, waży dwadzieścia dwa kilogramy. Z- żebyście zrozumieli, co to jest w ogóle trzydzieści kilogramów, jaka to jest... No jest to, kurwa, duża różnica. Nie wiem, znajdę jakieś jego zdjęcie. Mam w ogóle z nim jakieś zdjęcie? No tu waży trochę mniej. Tu, tu powiedzmy, że waży siedemnaście, no. Tylko że on jest taki. Czajcie, o co chodzi, nie? No, no nie ważyła tu trzydzieści kilogramów, no. Więc no, a ja nawet nie mówię o tych zdjęciach, gdzie tu rzeczywiście najszczuplej ze wszystkich, ze, ze wszystkich zdjęć wygląda, owszem. Nie chodziło o to. Bardziej mi chodziło o różnicę pomiędzy, pomiędzy tutaj, jak ona się pojawiła w tym domu X, a tutaj, gdzie pojawiła się dużo częściej w McDonaldzie, no. Więc no. I wydaje mi się, że Mamiko wtedy, jak ona w tych gorsetach chodziła i wyglądała aż bardzo źle, pod, pod, inaczej, wyglądała bardzo źle, wyglądała bardzo tak niezdrowo, no to koniec końców niezdrowo, jak ktoś jest tak ten, to tak też razi w oczy. Jak, jak była Mamiko Doll, to, to ja nie wiem, czy ona wtedy ważyła trzydzieści kilo. Więc no. A jest... Poza tym ja nie rozumiem też jednej rzeczy, bo to jest, bo to jest kurwa, to też jest niesamowity fenomen. Mianowicie, jeśli ktoś przyjdzie i jej powie, wyglądasz świetnie, to ona powie dziękuję i ona chce być i, i, ona, i ona się cieszy, że oceniasz ją przez pryzmat wyglądu. Pozytywnie, ale nadal oceniasz. A jeśli przyjdziesz i powiesz, wyglądasz źle, coś tam, miałam zaburzenia, yy, najważniejsze, jak ja się ze sobą czuję, proszę tak nie mówić.
No to albo chcemy być oceniani przez pryzmat wyglądu, albo nie. Jeszcze jak są osoby, które są beauty, to czym się branża beauty zajmuje? No właśnie, kurwa, wyglądem. Czy jej Instagram to jest... No, jej Instagram to są makijaże, tak? Jej Instagram to są makijaże. Ona, owszem, te makijaże są ładne. Nie można powiedzieć, że nie. Na pewno są skomplikowane. No, ona ma tutaj różne jakieś tam... Jakieś tutaj makijaże, tego typu rzeczy. Więc zajmuje się taką, no, estetyką, tak? No. I ma i komentarze, które ten, które się podobają. Masz talent, yy, sztos, cudo. Ale no, kurwa, no stwierdzenie faktu, że przytyłaś, no przytyłaś, no. Więc no. Nie wiem, być może ona też jest turboniska, nie? I teraz... No nie wiem, no, no kurwa, no... No spasłaś się, no co ci mogę powiedzieć, no ja też jest, kurwa, przytyłem. Mam podbródek czy coś. Ale ja się nie zajmuję branżą beauty, więc w sumie mi to koło chuja lata. Więc no. Jak ci powiem, że masz rybie usta, to też się obrazisz? Więc no co ci mogę powiedzieć, gdyby nie wygląd, byś nie zaistniała w internecie. Bo dziwnym trafem, bo dziwnym trafem, jak ktoś popularny znajduje dziewczynę, ile macie, ile macie waks, y, które y, wyglądają, kurwa, jak pojutrze? No niezbyt. Zazwyczaj to są modelki filigranowe, ym, wysokie, bardzo ładne, po dziesięciu operacjach. Więc no, zaistniałaś przez wygląd. Gdyby, gdybyś nie, gdybyś nie była ładna z twarzy, no jakkolwiek by ci to powiedzieć, Stuart by się tobą nie zainteresował. Nie zainteresowałby się tobą. I owszem, jesteś tam, gdzie jesteś przez wygląd. Ludzie cię followują, czy followowali, czy, czy będą followowali ze względu na wygląd. Jeśli uważasz, że jesteś ciekawą osobą, która ma coś ciekawego do powiedzenia, nie jesteś. Nie jesteś. Masz przeciąg, kurwa, w głowie. Więc ja po prostu jako dobry znajomy, kolega, pomimo że nigdy ze sobą nie rozmawialiśmy, daję ci takiego tipa, że powinnaś wykorzystać swoje atuty, czyli wygląd. A jeśli tracisz na wyglądzie, to tracisz na atrakcyjności, bo ty jako osoba jesteś wygląd. Jest jak jest. M- możesz się na mnie obrazić, jak najbardziej, możesz się na mnie obrazić.
Albo nie wiem, no. Na przykład Michaela Schumachera próbują y, jakoś postawić na nogi y, tymi. Jak się, jak się nazywa ta... Jak się nazywa ten zabieg? Mm, momencik sobie sprawdzę. O, komór, komórkami macierzystymi. A ty to samo. Możesz spróbować jeszcze być intelektualistką. Za, ponoć, ponoć można regenerować tkanki yy, mózgowe, znaczy inaczej, próbują komórkami macierzystymi. Jeśli przejdziesz taki zabieg i zaczniesz mówić sensem, ludzie nie będą ci mieli za kretynkę, wtedy nie musisz wyglądać, wtedy będą mieli inny powód, żeby to robić. Do tej pory, no, no sorry, no. Jesteś tam, gdzie jesteś przez wygląd. Więc czemu irytuje cię, że ktoś ocenia cię przez pryzmat wyglądu? No jest jak jest. Naprawdę. Kobieta trzydzieści kilo wpisz, to będzie. Kobieta trzydzieści ki- kilogramów. No, no nie, bo są... O. Proszę bardzo, że... ja wiem, że to będzie szokujące, co za chwilę tutaj zobaczycie, ale chodziło mi o to, żebyście wiedzieli, jak wygląda osoba. Kurwa, tylko tu trochę cycka widać. Poczekajcie, ja zamarzę tutaj pewną część ciała, bo ja nie wiem, jak na to YouTube zareaguje. Eee, czekajcie, zapiszę zdjęcie. Czy to widać? Nie widać. Pokaż folder. Eee, otwórz za pomocą. Dobra, i tutaj wytniemy trochę pana Cyśka. Pana Cyśka tutaj wytniemy, żeby nie było. Uwaga! Jak wygląda osoba, która waży trzydzieści kilogramów? Tak. Tak, tak, wygląda, tak wygląda osoba, która waży trzydzieści kilogramów. Skóra i kości, nic więcej. Więc no, jak ktoś mi chce powiedzieć, że ona tak wyglądała, no to okej. Okay. Dziękuję bardzo, panie Oplerek. Oplerek. E, głosujcie. Z, ogólnie licznik głosów. Musimy odpalić tu licznik głosów. Aha, dobra. Będzie, jest pisana wtyczka na licznik głosów. Zaraz będzie, bo to wszystko w, na ostatnią chwilę jest robione. Więc no.
Więc jak ktoś, ja, więc jak ktoś mi mówi, że ona tak wyglądała i ja twierdzę, że ona wtedy lepiej wyglądała, a ona teraz się dobrze czuje ze swoim ciałem, to owszem, to owszem jest duża szansa na to, że ktoś pomyśli, kurwa Nitro, jakie ty jesteś zjebany. Nie, nie, bo ona tak nie wyglądała. Tak szczerze, jak była ze Stewartem, ja bym jej dał, nie wiem, w okolicach pięćdziesięciu sześćdziesięciu kilogramów. Teraz bym jej dał siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, ile ma wzrostu, jeśli ma jakiś tam przeciętny wzrost, metr siedemdziesiąt pięć powiedzmy, yy, może nie tyle przeciętny, jest to już dosyć wysoka kobieta, yy, no to t- tak bym obstawiał, że to są takie różnice. Ale no, zapracowałeś sobie sławą w internecie wyglądem, no to pilnuj tego wyglądu. Jakbyś była Adele, jakbyś była jak Adele i byś kurwa pięknie śpiewała, to byś mogła wyglądać jak ona. Pomimo że Adele i tak, z... no ale powiedzmy Adele z początków kariery. Adele chyba schudła teraz i jest alkoholiczką i chyba już nawet nie występuje, nie? Jakieś tam kiedyś coś czytałem, nieważne. Jakbyś potrafiła śpiewać. No nie potrafisz. Jedyne co potrafisz, to makijaż zrobić na głowie. Ta, takie osoby muszą zrozumieć, że one nie są kurwa atrakcyjne kurwa dla przeciętnego odbiorcy pod żadnym względem. Więc jak jesteś ładna, to jeszcze ewentualnie dziewczyny popatrzą i powiedzą, ale jesteś ładna. Dziewczyny lubią followować takie osoby. Więc im opierdolisz te, te, te kremy ze sponsoringu, jakieś Hello Beauty czy jakieś inne Hello Body. Jak będziesz robić dobrze makijaż, to dziewczyny też to będą na, na to patrzeć. Jak będziesz ładna, to jeszcze chłopak jakiś do ciebie konia zwali. No ale to, to, to tyle, no. Bo kto chce cię słuchać? Metr pięćdziesiąt osiem. No to zaniżmy o dziesięć kilo, kurwa, to i to. To mogła ważyć czterdzieści, nie wiem, sześć. Ale to nie jest trzydzieści kilogramów. Ale to nie jest, to nie jest trzydzieści kilogramów. Kasjo mówi o Kerry, że jest kurwą i że pudruje nosa. O co kaman, po kim takie ciekacjo? A, to on po minimajku. Po minimajku, to było o minimajku, byku. Najbardziej naturalne reakcje świata Fit Team X. Dobra, tego nie, nie patrzymy. Na chwilą. Dla niej kurwa zaplanowanie następnego dnia pewnie graniczy z cudem. I ja wiem, że to hejtersko brzmi, ale taka jest prawda, no. Serhito codziennie przychodzi i wam wykłada prawdę na stół. Zony Klaudia Croft. Ciąg dalszy dramy.